Pomysłowość, za zaradność. I tak jest z nami. Zobaczyć jakąś wadę i jej zaradzić, ulepszyć i tą ulepszoną już wadę faktycznie wykorzystywać w swoim życiu. Pójdźmy za słowami świętego Pawła. Moc słabości się doskonali. Tam, gdzie jest większy grzech, tam jest i większa łaska. To dla nas dzisiejszej Ewangelii zadanie także, żeby w swoim życiu znaleźć jakąś wadę i od dzisiaj jej zaradzić. Amen. Teraz zanieśmy nasze wspólne prośby. Módlmy się za Kościół Święty, aby docierał wszędzie z orędziem dobroci Bożej, przemieniając oblicze świata. Ciebie prosimy. Módlmy się za tych, którzy odeszli od Kościoła i trwają w grzechach ciężkich. Ciebie prosimy. Módlmy się za podejmujących dzieła pokuty i wynagrodzenia sercu Jezusowemu, aby wzrastali duchowo. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych, polecajmy świętej pamięci Piotra. Niech miłosierny Pan otworzy im swój dom wieczności. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich tutaj zgromadzonych, polecajmy całą rodzinę Bączyków. Niech miłosierny Pan obdarza nas potrzebnymi darami. Ciebie prosimy. Boże zawsze miłosierny, w sercu Twojego Syna, przebitym za nasze grzechy, dałeś się przebłagać. Wysłuchaj naszych próśb, jeśli są zgodne z Twoją wolą, przez Chrystusa Pana naszego.
Bóg kiedyś stał się jednym z nas, by nas przemienić w siebie. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas, na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas, na zawsze już. Uczył, że Pan Bóg kocha nas, wszyscy zaś braćmi jesteśmy. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas, na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas, na zawsze już. Cierpiał na krzyżu wiele ran, by zmazać nasze grzechy. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas, na zawsze już.
Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Boże nasz Ojcze, miłosierdzia swojej niezmierzonej miłości i dobroci zesłałeś nam swojego Syna. Spa- spraw, abyśmy z Nim zjednoczeni mogli złożyć ofiarę godną Ciebie przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to jest, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, składali dziękczynienie i sprawiedliwe, abyśmy Ciebie wychwalali przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On, wywyższony na krzyżu swojej nieskończonej miłości, ofiarował za nas samego siebie. Z Jego przebitego boku wypłynęła krew i woda i tam wzięły początek sakramenty Kościoła, aby wszyscy ludzie pociągnięci do otwartego serca Zbawiciela z radością czerpali ze źródeł zbawienia. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie razem z nimi wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary.
Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Zbigniewem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym bratem Albertem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i Chrystusiem. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, w pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z swoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój wam wszystkim.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, byś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza.
Kochajmy Pana, bo serce Jego żąda i pragnie serca naszego. Dla nas mu włócznią boleść zadana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. Dla nas mu włócznią boleść zadana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana.
O, pójdź do Niego, wszystko stworzenie, sercu Jezusa złóż dziękczynienie i swoje przed Nim zegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana i swoje przed Nim zegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. Pójdźcie do Niego, biedni grzesznicy, zmyć grzechów zmazy w czystej krynicy. Nad śnieg zbieleje dusza zmazana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. Nad śnieg zbieleje dusza zmazana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. Pójdźcie do Niego, szczęśliwe dusze, obmyte we łzach, pokuty skrusze, już niewinności szata wam dana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. Już niewinności szata wam dana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. O mój Jezu, w hostii skryty, na kolanach wielbię Cię. W postać chleba Tyś spowity, bóstwo Twoje kryje się.
Ty, co rządzisz całym światem, me zbawienie w ręku masz. Tu przed Twoim majestatem aniołowie kryją twarz. Ty, co rządzisz całym światem, me zbawienie w ręku masz. Tu przed Twoim majestatem aniołowie kryją twarz. O światłości przysłoniona, rzuć mi Twój promienny blask. O dobroci nieskończona, otwórz dla nas skarby łask. Chlebie życia przeobfity, nasyć duszy mojej głód. Boski ogniu tu zakryty, rozgrzej serca mego chłód. Chlebie życia przeobfity, nasyć duszy mojej głód. Boski ogniu tu zakryty, rozgrzej serca mego chłód.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przyjęliśmy sakrament Twojej miłości. Pokornie Cię prosimy, abyśmy na ziemi upodobnili się do Chrystusa i mogli uczestniczyć w Jego chwale w niebie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce. Ducha, bądź naszą obroną, by go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła.
Twemu sercu cześć składamy, o Jezu nasz, o Jezu, Twej litości przyzywamy, o Zbawicielu drogi. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu.
Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Serce Jezusa Syna Ojca Przedwiecznego, Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, Serce Jezusa nieskończonego majestatu, Serce Jezusa świątynio Boga, Serce Jezusa przybytku Najwyższego, Serce Jezusa w domie Bożej bramo niebios, Serce Jezusa gorejące ognisko miłości, Serce Jezusa sprawiedliwości, miłości skarbnico, Serce Jezusa dobroci, miłości pełne, Serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino, Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze, Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich, Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, Serce Jezusa, którego pełni wszyscyśmy otrzymali, Serce Jezusa wieczne upragnienie świata, Serce Jezusa cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, Serce Jezusa hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, Serce Jezusa źródło życia i świętości. Serce Jezusa przebłaganie za grzechy nasze. Serce Jezusa zelżywością napełnione. Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte. Serce Jezusa aż do śmierci posłuszne. Serce Jezusa włócznią przebite. Serce Jezusa źródło wszelkiej pociechy. Serce Jezusa życie i zmartwychwstanie nasze. Serce Jezusa pokoju i pojednanie nasze. Serce Jezusa krwawa ofiara grzeszników. Serce Jezusa zbawienie ufających w Tobie. Serce Jezusa nadzieją w Tobie umierających. Serce Jezusa rozkoszy wszystkich świętych. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Jezu cichy i pokornego serca,
Uczyń serca nasze według serca Twego.
módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię Twego Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, wioski, miasta, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, wioski, miasta, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje.
Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą ojczyznę, wioski, miasta, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje.